Witajcie, ja nazywam się Anna Sowa, jesteśmy na kanale Teraz Ja. Dzisiaj chciałabym poruszyć taki temat dotyczący tego, jak myśleć pozytywnie. Jest to moja osobista koncepcja dotycząca pewnych niuansów i pewnych pułapek, z którymi chciałabym się z Wami dzisiaj podzielić. I tak, myślenie pozytywne jest bardzo popularne w różnych kręgach. Nastawienie do życia w sposób pozytywny, prawidłowy, optymistyczny jest kluczem w wielu wypadkach do sukcesu. Dotyczy myślenia w sposób jak najbardziej nastawiony na osiągnięcie celu, wizualizowaniem go, dostrzeganiem pozytywów różnych sytuacji i tak dalej. Nie będę opowiadała o szczegółach tego, ponieważ źródeł i materiałów na ten temat jest mnóstwo. Dzisiaj chciałabym się skupić na pewnym aspekcie, mianowicie dotyczącym efektu Polly Anny. Co to jest efekt Polly Anny i czego on dotyczy? Efekt Polly Anny jest to pewien mechanizm psychologiczny stosowany przez nas i wskazujący na tendencję i doszukiwanie się swoistą do myślenia w sposób właśnie przyjemny, dostrzegania pewnych aspektów sprawy, tych pozytywnych, z pominięciem bardzo często tych negatywnych i koncentracją na tym, co w tym jest dobre. I teraz tak, skąd się wziął ten termin? Dosłownie dwa słowa a propos historii. Mianowicie został pierwszy raz opisany w 1978 roku, jako że pani Eleonora Porter wydała książkę właśnie o tytule Polly Anna i książka ta była inspiracją do powstania tego tytułu. Kilka słów o książce. Polly Anna była w zasadzie 11-letnią dziewczynką wychowywaną przez ojca. Nie będę opowiadała tej książki, bo może ktoś będzie chciał ją przeczytać. Uważam, że jest bardzo ciekawa i nie jest to książka jedynie dla dzieci, bo czytając ją przez nas dorosłych możemy zauważyć bardzo wiele ciekawych aspektów dotyczących właśnie tego mechanizmu, o którym będę mówiła, w przeniesieniu również na nasze życie. Więc warto się z tą lekturą zapoznać, jeżeli ktoś jeszcze do tej pory jej nie przeczytał. Tym niemniej ojciec dziewczynki Polly Anny wymyślił zabawę w radość, grę w radość, w doszukiwaniu się w każdej sytuacji, nawet najtrudniejszej, czegoś pozytywnego.
I oczywiście Polly Anna przechodzi przez milion różnych doświadczeń, przygód. Na tym polega cała książka, doszukując się w różnych sytuacjach, jakże czasami skomplikowanych, właśnie pozytywów, właśnie szczęścia, właśnie radości, co niejako w konsekwencji wpływa zarówno na jej życie, jak i odmienia nieco życie emocjonalne osób, które mają z nią styczność i przynosi bardzo pozytywne rezultaty. Pragnę tutaj jedynie dodać, że ten mechanizm doświadczania życia w sposób pozytywny, doszukując się pozytywnych aspektów w każdej z różnych, znaczy w różnych sytuacjach, wymaga pewnej korekty, wymaga zwrócenia uwagi, ponieważ mamy tutaj do czynienia z bardzo, bym powiedziała, niebezpiecznym mechanizmem dotyczącym procesu gotującej się żaby. Jeżeli my jesteśmy w sytuacji, która jest bardzo trudna i nie jesteśmy w stanie w należycie krytyczny sposób jej ocenić, to możemy poprzez systematyczne doszukiwanie się w tej sytuacji jedynie pozytywów zużyć takie zasoby energetyczne, swoje zdrowie psychiczne, emocjonalne i fizyczne, że w konsekwencji stracimy siłę do tego, aby z tej sytuacji się wyzwolić i zauważyć nią i dostrzec w niej to, co naprawdę stanowi, co tam naprawdę jest, jaka to jest trudność i jakie kroki należy podejść, być może radykalne, żeby w tej sytuacji nadal nie być i jej absolutnie nie akceptować. Podam przykład. Jeżeli mamy do czynienia z osobą, która ma niskie poczucie własnej wartości, jeżeli mamy do czynienia z osobą, która nie potrafi wyznaczać swoich granic, jeżeli mamy do czynienia z osobą, która jest nadmiernie krytyczna w stosunku do siebie, natomiast nie jest krytyczna w stosunku do otoczenia, zastosowanie mechanizmu i efektu Polly Anny może być dla takiej osoby bardzo szkodliwe, wręcz niebezpieczne. Dlaczego? Dajmy na to, osoba o takim opisie, jak powiedziałam przed chwilą, jest w relacji z inną osobą toksyczną. Jeżeli podejmie działania na rzecz dostrzegania w swojej sytuacji pozytywów, skoncentrowania się na swojej sytuacji w taki sposób, że będzie zauważała tylko to, co dobre, to zaczną jej umykać bardzo istotne rzeczy, które godzą w jej zdrowie, w jej suwerenność, w jej autonomię, w jej możliwość bycia sobą. I pomijając te istotne fakty, będzie brnęła dalej w taką sytuację, idealizując w sposób dalece szkodliwy przede wszystkim dla niej i może w związku z tym doświadczyć wielkiego spustoszenia w jej funkcjonowaniu, przede wszystkim zdrowia psychicznego. Więc tutaj chciałabym Was bardzo mocno na ten aspekt uczulić. Sama jestem zwolenniczką myślenia pozytywnego, prawidłowego oczywiście, nastawienia pozytywnego wobec świata, które jest kluczowe po to, żeby mieć wiarę, żeby dostrzegać plusy w różnych sytuacjach, jak najbardziej tak. Natomiast nie sposób nie zwrócić uwagi na ten ważny aspekt, który może nam narobić dużego zamieszania i dużego spustoszenia. Więc podsumowując, same myślenie pozytywne, same pozytywne nastawienie wobec wszystkich sytuacji w naszym świecie jest dalece, bym powiedziała, zagrażające w przypadku, jeżeli my sami nie mamy właściwego wglądu w nasze mechanizmy, nie mamy możliwości obronienia siebie w sytuacjach, które są dla nas szkodliwe i powiedzenia: nie podoba mi się to, nie chcę, żeby ktoś mi tak robił, żeby wobec mnie tak postępował i nie mam akceptacji. I dla tych sytuacji nie będę się doszukiwała dobra. Więc to jest bardzo ważne, żeby ten element, ten niuans w zasadzie wyłapać, bo tak jak mówię, wszystkie mechanizmy myślenia pozytywnego, jeżeli będą zastosowane w sposób niewłaściwy, bądź przez osoby, które nie mają właściwego wglądu w swoje mechanizmy, może być dla nich osobiście, personalnie bardzo szkodliwy, bardzo niepokojący i na pewno tutaj samoświadomość siebie, swoich granic i przede wszystkim miłości do siebie jest kluczowa, tak ażeby móc korzystać z tego efektu Polly Anny faktycznie z radością, z miłością, oczywiście w pierwszej kolejności do siebie, ale tak, żeby nie narobiło nam to oczywiście szkody. Tak więc bardzo dziękuję. Zapraszam do dyskusji na ten temat z wielką otwartością. Czekam na komentarze. Pozdrawiam serdecznie.